Witam serdecznie. Zbiory pokrzywy. Tutaj mam również przytulię, ale przytulia pójdzie do tego pojemnika. Na chwilę obecną właśnie zbieram same szczyty tak zacnej pokrzywy. Troszkę ona jest taka już w sumie przeschła, ale jest skąpana taką rosą, bryzą wiosenną. Tak to wygląda, trochę tego jest. Tutaj mam bardzo ładną połać przytuli. To wszystko wyląduje do wyciskarki wolnoobrotowej, więc będzie troszkę soczku. Soczek później można sobie z wodą rozrobić. Taka sytuacja. To nie wiem, czy wiecie, co to jest. Na razie rośnie. Korzeń z tego jest bardzo zdrowy, antyrakowy. Więc na chwilę obecną widać jest rosa. Ja sobie tutaj troszkę podkosiłem, żeby mieć dostęp, akces do właśnie tej tak zacnej pokrzywy. Dobra, dobra, zbieramy. Zapraszam na ciąg dalszy oraz na zbiory, bo teraz jest właśnie taki fajny moment, bo ona już jest fajnie wyrośnięta. Czyli majowa, taka kwietniowa jest najlepsza. Ona się później elegancko po przycięciu właśnie tych szczytów, ona się fajnie rozdwoi, będzie kiełkować dalej, pnąć się w górę, więc na bieżąco możemy to ścinać. A plus jest taki jeszcze, że nie jest przeżarta przez robaki, czyli te liście nie ma dziurek w liściach. Już coś ją atakuje delikatnie, ale to jest pierdoła. Więc rękawiczki ochronne wskazane, bo później ręce swędzą. Chociaż to jest zdrowe. Ale ja używam. Co my tu mamy jeszcze? Pokażę Wam też fajna, ciekawa sprawa. Jest glistnik jaskółcze ziele. Tutaj właśnie, o, pojawia się. To też jest fajne. Więc taka sytuacja. Dobra. Będę ciął. To na razie. A, czym ja to ścinam? Nożem normalnie. Nie będę no, żeby nie zbanowali filmu, bo takich rzeczy się nie pokazuje, ale ja to sobie nożem elegancko tnę. Układam sobie w jedną stronę i w drugą stronę. Opłuczę to, nie będę tego kąpał, opłuczę to i to właśnie za kierunkiem od strony łodyg idzie wyciskarka, ona się fajnie zasysa. Chwila, moment i jest fajny soczek. Dobra, to na razie, hej.